Wysokie góry hipnotyzują, wysokie góry przyciągają, wysokie góry mają swoją magię i nie da się ukryć, że wielu spośród nas marzy o kolejnych alpejskich podjazdach, marzy o tym, aby spróbować swoich sił na najwyższych, najbardziej wymagających drogach Europy. Ale dla mnie jest jedna droga, jest jedna góra, która ma szczególne znaczenie, ma szczególne miejsce i zawsze robi wrażenie, niezależnie od tego, czy jesteście tutaj wiosną, latem, jesienią, czy jesteście tu sami, czy jesteście z innymi, to Colle delle Finestre jest górą, która zapada w pamięć i ma swój epicki wymiar, wymiar pewnego rodzaju podróży w czasie, podkreślonej przez to, że tutaj ostatnie osiem kilometrów tego wymagającego alpejskiego podjazdu zostawione jest tak, jak wyglądało dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat temu, bo ostatnie osiem kilometrów jest szutrowe. A kiedy Colle delle Finestre swoją magię połączy z magią Giro, to powstają naprawdę niezwykłe ujęcia, niezwykłe wspomnienia. I dzisiaj właśnie na taką podróż na Finestre, podróż w czasie na Finestre podczas Giro Was zapraszam.
Peloton. Trzeba będzie tam jechać, tylko nie zdążymy na jedną stację.
Jakbyśmy dobrze jechali.
Część planu została zrealizowana.
Już nie wiem co dalej.
Weszliśmy do pociągu. Jest to oczywiście normalny pociąg z miejscami na rowery, ale oficjalnie nie można w nim przewozić rowerów. Jeżeli...
Natomiast pociągi z miejscem na rower we Włoszech, przynajmniej w tym pociągu, to jest baja.
Tak.
Bo w Pendolino
Ale przynajmniej w Pendolino jak są miejsca na rowery, to wolno przewozić rowery, bo tutaj są miejsca na rowery, ale nie wolno przewozić rowerów oficjalnie.
tragedia. Jak kupisz sobie miejsce na rower w Pendolino, to możesz przewozić.
To jest dziwne. Ale nie o tym dzisiaj, będzie o pięknych alpejskich widokach, o które zadbali włoscy artyści graffiti.
Ale nie o tym dzisiaj pewnie.
Nie no. <laughs> Niesamowite to jest. To jest nowy pociąg, kurde. Patrzcie, jakie ładne widoki.
Na ścianę Indian, tak zwaną. Ja się no, super.
Paweł przygotowany. Nie było, nie było dłuższej rzeczy? <laughs> To, to, potężny ładunek.
Szukałem bagiety długiej, ale nie było.
Maciej co tam? Maciej dojada pizzę, Maciej gotowy.
Gotowy?
Za chwilkę do góry idziemy się wszyscy razem. Ładnie, pięknie, kibicujemy sobie.
Tak. Czy skała Indian jest naszym celem?
Jest naszym celem jak najbardziej. Pytanie, czy nie będzie padać po południu, bo prognoza pokazuje o czternastej jakiś tam lekki deszczyk, ale lekki na szczęście, więc spoko.
Tak? O kurde. O, o. O, o.
Mam nadzieję, że nie będzie, nie będzie źle, ale ciepło, szesnaście stopni na górze, więc, więc spoko raczej.
To jest, właśnie Maciek, to jest Ultima czy Cima Coppi?
Cima Coppi to jest. Cima Coppi, czyli najwyższy szczyt, najwyższa przełęcz danego, danej edycji wyścigu. Cimy Coppi są oczywiście różne. W Finestre jest stosunkowo, jak na warunki włoskie, przy nisko przełęczu, dwa tysiące sto pięćdziesiąt podejrzewam, jest siedemdziesiąt jakoś tak.
Niskie. No.
Więc porównanie do Stelvio, które ma sześćset metrów więcej, czy tam Gavi, która ma więcej metrów więcej, to jest, to jest niby niewiele, ale ostatnie dwa razy, kiedy Finestre pojawiało się na Giro, czyli w piętnastym roku i w osiemnastym, zawsze było Cima Coppi.
No.
Wcześniej nie bywało, no? Jak Kirienka wygrał tak samo wcześniej jeszcze.
Czy to jest taka stosunkowo bezpieczna przełęcz dla Giro, bo nie jest aż tak wysoka i jest późno, więc ryzyko, że może być bardzo dużo śniegu, jest dość małe, nie?
Tak. No nie zdarzyło się jeszcze, żeby wtedy, kiedy jest etap na Finestre, żeby ten etap był odwoływany w Giro ze względu na śnieg czy jakieś inne warunki pogodowe, mimo że tutaj jeszcze dwa tygodnie temu śnieg leżał.
I też ciekawostka jest taka, że jak na tak kultową górę, to to Giro to nie było aż tak często, bo cztery razy, z tego co sprawdzałem.
Teraz jest piąty raz, piąty raz dopiero, ale no góra tyle jest charakterystyczna, tyle zrobiła swoje piętno na historii wyścigu w ostatnich latach dwudziestu, że jest już, już górą kultową.
No. Tak, no jest też niesamowicie stara, bo to jest w ogóle droga z osiemnastego wieku, co jest ciekawe.
Do dawnej fortecy. Tak to było kiedyś forteca.
Tak, nie, nie, jedna z niewielu dróg, która nie była budowana przy okazji pierwszej wojny, e, tylko została budowana w osiemnastym wieku ze względu na twierdzę e, Fenestrelle po drugiej stronie.
Mhm. Zgadza się. Tak. Tak jest. Tak. No tam kawałeczek pod szczytem jest.
O. <laughs>
Przepraszam.
Ciao Giro. Tutaj droga zamknięta od dziesiątej trzydzieści do piętnastej trzydzieści, ale to jest początkowy podjazd. Dopiero wyżej jest to zamknięcie, które nas interesuje. Ale jest atmosfera, nie? Jest przeżycie, kurde.
Jest.
Jest. A to dopiero będzie, zobaczysz, jak nam będą kibicować, jak będziemy podjeżdżać. To jest, to jest impreza. I poszło. Droga została oficjalnie zamknięta dla samochodów. Dlatego właśnie jadą. <laughs> Ale została przed chwilą zamknięta, więc no trzeba się spodziewać, że coś jeszcze będzie jeździło tutaj w okolicy.
Raczej nie powinno, no.
No i osiemnaście ponad kilometrów pod górę, panie Maćku.
Dość stromo.
Dość stromo.
Dziewiąteczka. I szuterek.
W ogóle to jest super, że mamy dzisiaj tylko dziewięćdziesiąt kilometrów do domu.
Tak, w większości w dół.
Tak, a i tak jest dwa tysiące sto metrów przewyższenia.
<laughs> No, no, trochę wyjdzie.
Wszystko na w zasadzie jednej górze. I pod dom.
No to jedna i potem podjazd jeszcze pod dom na koniec jeszcze.
Tak jest. Klasyczny podjazd pod dom.
sto metrów. Ale wtedy
Finestre. Finestre, panie kolego, nad nami. Aczkolwiek nie zobaczycie samego podjazdu, bo myślę, że tak mocne dwie trzecie w lesie.
tam się wcina, wcina w tą dolinkę i tam potem chodzi na tył.
Tak.
Dokładnie tam tędy.
Ale mocne dwie trzecie są w ogóle w lesie.
Tak.
Co nas dzisiaj trochę ratuje. Bo upał to jest, jest gorąco, no.
Jest gorąco. I trzeba jakaś masakra, byliśmy w Francji, to było trzydzieści stopni podjeździe do, do Montgenèvre.
No. I jeszcze wiatr.
Nie dało się wytrzymać, jeszcze wiatr w pysk. Ale ten powrót do nie był taki zły w dół. Jechał się źle, jak sobie przewidywał, że będzie. Wyżej wiało gorzej.
Idealny dzień, żeby sobie posiedzieć, pokibicować i się poopalać.
Paolo, jest ciężko, nie?
Jest mokro.
Jest. Jest, pot się leje.
To nie chodzi o deszcz.
Pot się leje, proszę Państwa, to jest, to jest impreza. Ale fajniej chyba i tak dzisiaj niż na samemu, nie? Tak przynajmniej się coś dzieje, wiesz. Nie myślisz o cierpieniu.
Wiesz, że cierpi z tobą tysiąc innych osób.
Dokładnie. Po czym poznać, że to ostatni wodopój? Kolejeczka po picie, no ale to ostatnia szansa na wodę do szczytu. A za chwilę w ogóle zaczyna się pustynia, ponieważ wyjeżdżamy na szuter i wyjeżdżamy z lasu za chwilę.
I będzie gorąco.
Zaraz się zacznie, no ale jest ludzi.
I jest gorąco.
Patrzcie, widzieliście to? Widzieliście to na Gassa kiedyś? Co wy wiecie o dużej ilości ludzi? To jest to. No, to zaczyna się prawdziwe finestre, panie Maćku.
Tak jest.
To jest kwintesencja tej góry, proszę państwa.
Creme de la creme.
Zostawiony szuter. No jedna już z ostatnich takich głównych, czy głównych, czy to jest główna przełęcz, może nie jest główna, ale
Główna, ale jest stara i jedna z starszych prowadzonych tutaj właśnie.
tak. Widać po tablicach, które tutaj stoją, że tu jest kawał historii.
Tak jest.
No jest zostawiony ten niesamowity szuter. Szuter, który został wyrównany wczoraj, bo wczoraj w ogóle droga była zamknięta całkowicie, bo przygotowywano ten podjazd pod peleton Giro, więc widać, że zostało to trochę wyrównane, bo my mieliśmy przyjemność jechać tu kiedyś, kiedy to nie było wyrównane.
Pięć lat temu temu przeszedł Tour de France i, i było to rok po Giro, które, którym wygrał Froome.
No,
I ten szuter był taki dość grząski.
no dość. I dość kamienisty w górnym odcinku.
Kamień piaszczysty taki właśnie bardziej, nie kamole, tylko taki właśnie piach z kamieniami, więc taki był, naprawdę tam się zapadało koło dość mocno.
No.
A póki co jest bardzo przyjemnie.
No ale tutaj tak było. Zobaczymy, co będzie dalej.
Tam było lepiej na dole. Dwa, dwa, dwie patelnie niżej, no. A tam na górę na koniec już, tak?
Jemu gorąco. Uff.
Czy jak?
Jeszcze jak, ale proszę Państwa, tu już końcóweczkę widać. A tam kultowa skała Indian. Indianie już się czają. Charakterystyczne miejsce. Jak ktoś tutaj wychowany na westernach, to pewnie kojarzy te kadry, jak kowboje w dolinie, a nagle Indianie pojawiali się na grani. Dokładnie ten sam vibe, tak. Będzie, mam nadzieję, że nie będzie deszczu, strzał, ale już finisz blisko, jest to ciekawe miejsce. Las krzyży, dokładnie. No koma dzisiaj się nie zrobi. Zdecydowanie, to jest, jest piekło na końcu. Korek, ale żeby zaliczyć szczyt, ludzki korek, no trzeba ostatnie metry podejść i chyba zejdziemy trochę niżej, nie?
Korek. Korki jak w Warszawie.
Korki jak w Warszawie. Kącik warszawiaka.
Tak, kącik w Warszawie.
Paweł, gdzie są teraz największe korki w Warszawie?
Teraz największe są na Sobieskiego, tam gdzie mieszkam niestety.
I to był kącik warszawiaka, dziękujemy bardzo. No w ten sposób na finestrę to jeszcze nie zdobywałem szczytu <laughs> spacerkiem.
Kolejka. Co wy wiecie o kolejkach? Będziecie narzekali na Kasprowym, że trzeba stać długo do kolejki, to <laughs> normalnie się iść nie da, trzeba stać. To jest to! <laughs> Co za gość. Wybrałby tu, proszę Państwa, jakiś fajny rower. Dużo ciekawych fur stoi, ale tutaj na środku niby szary, ale kto się zna, ten wie. Piękne Officine Matio sobie stoi, zostawione pod ścianą. Ale impreza jest, nie?
Bonjour.
Teraz, kochani, liczymy, kto pierwszy z udarem słonecznym. Proszę bardzo.
Ja już miałem w zeszłym roku, nie polecam.
Nie ma to jak dwie godzinki siedzenia na dwóch tysiącach metrów na odsłoniętym zboczu. Super impreza.
Ale jest w Sini.
Ale przynajmniej mamy, mamy ciastka i grissini, tak. Także jesteśmy, jesteśmy bezpieczni. No proszę Państwa, sytuacja wygląda tak, że czekamy. Widać, góra za mną, każda góra, każda góra za mną pełna kibiców. Sytuacja zrobiła się taka, że jak ktoś liczył na fajne zdjęcia serpentyn w dole, to <laughs> raczej nic z tego. Ale zobaczymy, to wszystko może się zmienić, prawda? Jak było słońce, tak słońca nie ma i równie dobrze słońce może znowu przyjść. Coraz bliżej. Myślę, że jeszcze jakieś dwadzieścia parę minut do pół godziny max i ucieczka się tutaj trafi. A biorąc pod uwagę fakt, że jest to bardzo trudny etap, że jest to najwyższy podjazd Giro i że jest to końcówka trzeciego, ostatniego tygodnia Giro, to myślę, że peleton będzie rozciągnięty na pół godziny przynajmniej, jak nie więcej. No bo i Gruppetto, i ci zawodnicy, którzy już generalnie tylko i wyłącznie marzą po prostu o mecie w Rzymie, to będą się gdzieś ciągnęli z tyłu. Więc będzie komu kibicować, będzie gdzie fotografować cierpienie, będzie komu, kogo wspierać. No myślę, że będzie, będzie fajnie. Bardzo ciekawy etap do kibicowania, bardzo fajny klimat właśnie przez to, że nie ma tu samochodów i są tutaj, no tak jak widzicie na załączonych obrazkach, po prostu sami ludzie z rowerami. To właśnie z tymi rowerami. To też jest wskazanie, że no jednak jest osiemnaście kilometrów od najbliższej miejscowości, więc siłą rzeczy, no tak naprawdę, żeby tutaj wyjść pieszo, no to trzeba było niezłej determinacji. No zdecydowanie wybitna, zdecydowana, dziewięćdziesięcioprocentowa większość tutaj po prostu wyjechała rowerem. No to coraz bliżej. Peleton już w dole. Kto ma długi obiektyw, to już jest w stanie złapać na niższych serpentynach, a my tu czekamy na samym zakręcie. Bo tutaj myślę, że będą fajne e, fotki z bliska. Potem po przejechaniu ucieczki schodzę trochę niżej i poluję, zobaczymy, co się uda złapać. Co się uda w ogóle złapać na zdjęciach, co na filmie. To jest ten problem, że niestety wszystko jednym aparatem, także muszę znowu te kompromisy między fotkami, które chcę zrobić, a tym, co chcę nagrać.
Troisième ou quatrième podium au Giro. Bah, il est
Emocje, nie?
Są, są.
Było, było, był Rafał widziany? Był?
Był widziany Rafał, ale z góry jeszcze, natomiast tutaj z bliska widziałem Petersen i paru jeszcze innych fajnych gości.
Był. No. Piękny etap. W ogóle co tu się dzieje z pogodą?
Pięknie.
Ta mgła, po prostu mleko rozlane nad...
No. Ale co chwilę przesiela się tak na, na chwilę i jest, jest super.
Tak, no nie, zdjęcia są mega, niesamowite.
O.
Kolejni.
Który tam jedzie teraz? Cofidisu. To najlepszy rower, to na luku.
O, bo, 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 bo.
Na luku to najlepszy rower.
O, bo, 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 bo. Ale biały. A jeśli ktoś był ciekawy, co się wydarzy, kiedy wyścig już przejedzie, to właśnie to się wydarzy. Czyli jest to, to totalny kataklizm. A my musimy się dostać na górę, żeby zjechać po drugiej stronie Finestre, tylko musimy się... O, właśnie tam chyba spaliło się dostatecznie, ostatecznie sprzęgło w Skodzie Vismy. W ogóle ciekawe. Czyli w D S G też można spalić sprzęgło. Niesamowite dymy ze sprzęgła, smród ze sprzęgła. W ogóle co tu się dzieje? Co tu się dzieje, proszę Państwa? Co tu się dzieje? Skoda Vismy już się poddała. Włoska policja właśnie skasowała Tudora i co więcej chyba nie ruszy. Poszło! No i jesteśmy po drugiej stronie, proszę Państwa. E, udało się przepchać przez korek, teraz będzie jeszcze korek na zjeździe, ale jeżeli kogoś z Was interesuje Finestre bez Giro, to polecam film na bikeshow właśnie o Colle delle Finestre, które jechaliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To chyba jeszcze na dobrych, to był ostatni, prawdopodobnie? To było jeszcze na dobrych rowerach, chyba nie na bikeshow, ale na dobrych rowerach byliśmy na Finestre, nagraliśmy film z Rysiem, jak to tutaj Rysiu jeździł, klasyczna szkoła, klasyczny podjazd. Fascynujące miejsce, ciekawe, piękne, na pewno piękny etap, warto było go zobaczyć, ale samą Finestre wam też mocno polecam, bo jest naprawdę ciekawe. Jak widzicie, zjazd właśnie od tej strony na Sestiere jest zjazdem asfaltowym, jest piękny nowy asfalt. Tak naprawdę cała przygoda z Finestre polega na tym, że wyjeżdżacie tym szutrem od strony Susy, a wjeżdżacie do Sestiere po asfalcie. Jeżeli ktoś z was boi się, że tutaj ten zjazd też tak wygląda, to nie, zjazd jest piękny asfaltowy, proszę Państwa, więc my lecimy na dół i co? Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!
A na końcóweczkę, proszę Państwa, zwycięstwo. Kto wziął opony czterdzieści milimetrów, ten sobie zjeżdża pustym szutrem na Fenestrelle, a kto jeździ na szosie, ten zjeżdża po asfalcie w korku, bardziej w stronę Sestiere. A tak naprawdę to ten szuter taki, że można było zjechać. Jak ktoś podjechał Finestre, to mógł zjechać na oponach szosowych, nie ma się co bać, ale patrzcie, co tu się dzieje. Nie wiem, czy to widać w tym kadrze, czy jestem w stanie na tych ustawieniach złapać, ale to się takie szczyty ośnieżone otwierają nad chmurami, że po prostu głowa mała. A to, co tu widzicie, proszę Państwa, to jest Fenestrelle, czyli twierdza, niejako z której powodu powstała ta droga na Finestre. Jedna z ciekawszych alpejskich twierdz i większych. Tutaj część górna i twierdza jest tak zbudowana, że wspina się po zboczu w zasadzie aż do dołu i też po drugiej stronie doliny. O, tam widać, jak flankuje całą dolinę. I tam Fenestrelle jest naprawdę niesamowite, jeżeli chodzi o takie zabytki, nazwijmy to militarne, dla fanów fortyfikacji. Całe tutaj te wzgórza były fortyfikowane. To jest bodajże osiemnasty wiek też, od osiemnastego wieku się te fortyfikacje zaczęły, ale tak naprawdę były też modyfikowane przed pierwszą wojną, nawet po pierwszej wojnie światowej i wojsko tutaj nawet po drugiej wojnie światowej. Chyba do czterdziestego piątego roku były to obiekty wojskowe, ale widać, jak się wznosi. Nie wiem, czy to widzicie. No, zobaczymy, po ustawieniach trochę zmienimy. Tu się wznosi na zboczu, tutaj są jakieś obiekty, tam są obiekty. Fenestrelle bardzo ciekawe.